Tym razem przychodzimy do Was z 5 przepisami na truskawki. Możecie do nich wykorzystać zarówno świeże owoce, jak i te mrożone. Nasza pierwsza propozycja to lemoniada truskawkowa. Przygotowuje się ją ekspresowo. Poza truskawkami potrzebujemy cytrynę, limonkę, cukier, wodę niegazowaną, schłodzoną wodę gazowaną oraz kostki lodu. Do kielicha blendera wrzucamy truskawki. Dodajemy świeżo wyciśnięty sok z cytryny i limonki. Dosypujemy cukier. Wlewamy wodę niegazowaną i wszystko blendujemy. Do dzbanka wrzucamy kostki lodu, przelewamy zawartość blendera i dolewamy wodę gazowaną. Całość mieszamy i gotowe. Taka lemoniada jest przepyszna i idealnie sprawdzi się w upalne dni. Ma też piękny kolor. Jeśli lubicie, możecie dodać jeszcze miętę. My za nią nie przepadamy, dlatego ją pominęliśmy. Nasz drugi truskawkowy przepis to nocna owsianka. Potrzebujemy do niej takie składniki jak płatki owsiane, mleko, truskawki, cukier, banany i migdały w płatkach. Oczywiście możecie wykorzystać Wasze ulubione dodatki. Do słoika przesypujemy płatki, zalewamy je mlekiem. Dodajemy pokrojonego banana, część pokrojonych truskawek i część cukru. Mieszamy i dodajemy większość migdałów. Zamykamy i odstawiamy na noc. Teraz czas na sos truskawkowy. Do kielicha blendera dodajemy resztę truskawek i cukru, a następnie blendujemy. Rano wyciągamy owsiankę i przekładamy do miseczek. Na wierzch wylewamy nasz sos i posypujemy migdałami. I pyszne śniadanie mamy gotowe. Sami przyznacie, że przygotowanie owsianki zajęło chwilę, a całość bardzo dobrze się prezentuje. Teraz czas na letni obiad, czyli makaron z truskawkami. Potrzebne będą następujące składniki: makaron, truskawki, śmietanka 30 i cukier waniliowy. Makaron gotujemy w osolonej wodzie zgodnie z instrukcją na opakowaniu, a następnie odcedzamy i przelewamy zimną wodą. W misce miksujemy truskawki, kilka zostawiamy do dekoracji. Potem dodajemy śmietankę i cukier. Do sosu przekładamy ugotowany makaron i wszystko mieszamy. Nakładamy do miseczek i dekorujemy truskawkami. Taki obiad jest prosty w przygotowaniu i przepadają za nim nie tylko dzieci czy Iga Świątek.
Nasza czwarta propozycja to ciasto z truskawkami. Potrzebne składniki to truskawki, mąka, olej, jaja, cukier oraz proszek do pieczenia. Do miski wbijamy jaja, dodajemy cukier i miksujemy. Dosypujemy proszek do pieczenia, wlewamy olej, cały czas miksując. Dodajemy też mąkę. Umyte truskawki kroimy na ósemki. Piekarnik rozgrzewamy do 180 stopni z termoobiegiem. Na blachę włożoną papierem do pieczenia wylewamy większość ciasta. Wykładamy na nie truskawki i wylewamy resztę. Pieczemy przez 40 minut. To nasz sprawdzony przepis na szybkie ciasto. Idealnie pasują do niego również jabłka czy śliwki. Nasza ostatnia propozycja to lody. Wystarczą truskawki, cukier puder i śmietanka 30. Do miski przerzucamy umyte i wyszypułkowane truskawki, które blendujemy. Dodajemy cukier. Potem dolewamy śmietankę i jeszcze chwilę blendujemy. Przelewamy do pojemniczków na lody i wkładamy do zamrażarki na całą noc. Rano domowe lody są gotowe. Prawda, że proste? A jeśli chcecie więcej filmików z przepisami, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Będzie nam bardzo miło.